Wrzesień to idealna pora, by cieszyć się ostatnimi promieniami letniego słońca, zanim zrobi się deszczowo i chłodno, ale jeśli macie ochotę na odrobinę relaksu w domowym zaciszu, z pewnością ucieszy Was bogata oferta Xbox Game Pass. Wygląda na to, że jest to szczególnie dobry miesiąc dla gier indie, osobliwości oraz gier skoncentrowanych na zwierzętach, ale zacznijmy od najbardziej popularnego zawodnika. Zawsze wiedzieliśmy, że włączenie E A Play do składu Xbox Game Pass Ultimate się opłaci i tak też się stało. Dzięki temu sprytnemu transferowi posiadacze abonamentu Ultimate mogą sprawdzić dziesięciogodzinną wersję próbną gry FIFA dwadzieścia dwa już od dwudziestego drugiego września, na kilka tygodni przed premierą pełnej wersji. Wykorzystując nową, zaawansowaną technikę zwaną Hypermotion Technology, E A postawiło sobie za cel stworzenia najbardziej realistycznej gry piłkarskiej, jaka kiedykolwiek powstała. Zasadniczo odtworzono ruch w rzeczywistych meczach jedenastu na jedenastu, by upewnić się, że każde dotknięcie, atak i obrót są odwzorowane w najdrobniejszych szczegółach. Podobno do gry dodano ponad cztery tysiące nowych animacji, więc należy się spodziewać, że efekt końcowy będzie prawdziwym krokiem milowym dla całej serii. I to takim odzianym w złoty but, niczym stopa Roberta Lewandowskiego. Kontynuując piłkarskie porównania i skojarzenia, pierwszy wykop otwierający naszą listę pełną gier dodanych do usługi w ostatnim czasie należy do Flynn, Son of Crimson. Niegdyś idylliczna kraina Rosantica została zaatakowana przez złe siły, a ocalić ją może tylko młody bohater o imieniu Flynn i jego zaufany wilko pieso olbrzym Dex. A to wszystko w formie oldschoolowej, side-scrollowej platformówki akcji z mnóstwem fantastycznych stworzeń i magicznych broni. A jeśli lubicie gry indie od Humble Games, to naprawdę macie szczęście. W dniu premiery do Game Passa trafia dodatkowo osiem innych tytułów, w tym Chinatown Detective Agency, Signalis i Midnight Fight Express. Pamiętajcie, by subskrybować nasz kanał i kliknąć w dzwoneczek, by otrzymywać najświeższe informacje o tych grach oraz ich pojawianiu się w usłudze, zanim wyruszycie w podróż. szesnastego września przyniósł nam trio niesamowitych gier, z których dwie mają urocze zwierzaki. Jeśli należycie do grona osób, które tracą dużo czasu na oglądaniu zabawnych filmików o zwierzętach, na pewno będziecie chcieli skorzystać z Xbox Game Pass w najbliższym czasie. Premiera SkateBird przesunęła się z pierwotnej daty premiery w zeszłym miesiącu, ale to przecież malutka ptaszyna jeżdżąca na deskorolce, więc wypadki się zdarzają. Ale teraz jest już z nami, by zachwycić nas wszystkich wesołymi melodiami, uroczą, kreskówkową oprawą graficzną i ogólnie pojętym dobrym klimatem. Możecie tu jeździć po kilku prowizorycznych skateparkach, wykonując odjazdowe triki i odblokowując różne fajne opcje kosmetyczne. Ale serio, to gra o małym ptaszku, który uwielbia jeździć na deskorolce. Wymieńcie choć jedną rzecz, która nie jest tutaj świetna.
Następnie mamy I Am Fish, który praktycznie jest sceną ucieczki z Gdzie jest Nemo, gdzie ty i twoi rybi przyjaciele usiłujecie znaleźć wyjście ze sklepu zoologicznego, w którym jesteście przetrzymywani, i wrócić z powrotem do oceanu. I Am Fish to zasadniczo platformówka oparta na fizyce, która stawia przed nami wyzwanie przedostania się z jednego akwenu do drugiego, korzystając z ograniczonego, wysoce niestabilnego zakresu ruchów dostępnych dla przeciętnej ryby. Każda postać ma swoją specjalność, która daje nieco więcej mobilności, na przykład zdolność ryby rozdymki do przekształcania się w żywą kulę do kręgli lub eleganckie szybowanie latającej ryby. Nadal jednak będziecie musieli dokładnie zaplanować każdą trasę i wykonać ją z precyzją, jeśli nie chcecie skończyć śpiąc z rybkami, tymi pływającymi brzuchem do góry. szesnastego września pojawiło się też Superliminal, porywająca łamigłówka, która z pewnością pomoże wam spojrzeć na świat w zupełnie nowy sposób. I faktycznie, właśnie to będziecie musieli zrobić, by dotrzeć do końca każdego poziomu. Bo Superliminal to gra pierwszoosobowa, która w dużej mierze opiera się na wymuszonej perspektywie. Obserwując obiekty pod różnymi kątami i z różnych odległości, możemy sprawiać, że fizycznie zmienią się one tak, że zaczną pasować do nowego punktu widzenia. Na przestrzeni wielu poziomów Superliminal znajduje mnóstwo pomysłowych sposobów na wykorzystanie tej koncepcji. Będziecie powiększać puszki z napojami, umieszczając je w odpowiednim miejscu i chwytać przedmioty z obrazów wiszących na ścianie, patrząc na nie pod odpowiednim kątem. Gra ma nawet ukryte w sobie mądre przesłanie o tym, jak ważne jest nauczenie się patrzenia na rzeczy z innej perspektywy, więc technicznie rzecz biorąc Superliminal ma również walory edukacyjne. Przynajmniej tak możecie sobie powtarzać, gdy będziecie powiększać wszystko w kółko i chichotać. Z kolei siedemnastego września oferta Xbox Game Pass wzbogaciła się o kolejną ważną grę Day One, Aragami dwa. Akcja sequela popularnego trzecioosobowego sneak and slashera rozgrywa się sto lat po wydarzeniach z pierwszej gry, więc nie przejmujcie się zbytnio, jeśli nie jesteście do końca zorientowani w szczegółach fabuły. Tym razem ponownie wcielamy się w postać doświadczonego wojownika, który został naznaczony przez cienie, co daje mu dostęp do wielu niesamowitych mocy, ale także powoli wysysa z niego człowieczeństwo. Czytanie drobnego druczku w takich sprawach to podstawa, moi drodzy. Aragami dwa ma o wiele bardziej otwarte podejście niż pierwsza gra i pozwala wam wybierać misje, które chcecie wykonać, zdobywając po drodze środki na nową zbroję i ulepszając swoje umiejętności. Oznacza to, że możecie powoli przekształcać się w dokładnie takiego magicznego ninja, jakim zawsze chcieliście być. Nie żeby istniał jakiś zły sposób na bycie magicznym ninja. Jedną z naszych ulubionych rzeczy w usłudze Xbox Game Pass Ultimate jest możliwość streamowania gier bez czekania na ich pobranie, czy martwienia się o to, że ktoś inny przyjdzie i zajmie telewizor. Dlatego zawsze miło jest słyszeć, że jeszcze więcej tytułów staje się kompatybilnych z chmurą.
czternastego września do tej listy dołączyły Battlefield jeden i Battlefield cztery, co oznacza, że w zależności od tego, na co macie akurat ochotę, możecie cieszyć się wybuchowymi strzelaninami z perspektywy pierwszej osoby, utrzymanymi w retro klimacie pierwszej wojny światowej lub wyposażonymi w pełen szpej współczesnych służb wojskowych. Jeśli jednak wolicie strzelanki z dodatkiem parkouru i ciężko uzbrojonych mechów, to tego samego dnia Titanfall dwa również dołączył do tego grona. Mamy też kolejną aktualizację zawartości do Totally Accurate Battle Simulator, która sprawia, że nigdy nie zabraknie Wam śmiesznych kombinacji do wrzucenia na pole bitwy. I tak prezentuje się bieżąca aktualizacja. Dzięki za oglądanie, nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować naszego kanału, a także kliknąć w dzwoneczek, by uzyskać wszystkie najnowsze informacje i wiadomości dotyczące Xbox Game Pass. Na razie.